Bardzo dziękuję, panie marszałku. Szanowna pani minister, rozpoczęta z bieżącym miesiącem prezydencja Polski w Radzie Unii Europejskiej, stanowiąca równocześnie początek cyklu nowego tria prezydencji, czyli współdziałania kolejnych trzech państw sprawujących po sobie prezydencję w Radzie, mającego zapewnić kontynuację podejmowanych inicjatyw, jest bardzo ważnym okresem. Kolejno Polska, Dania i Cypr będą przewodzić Radzie, kiedy to zgodnie z programem tria prezydencji między innymi rozpoczęte zostaną prace nad wieloletnimi ramami finansowymi Unii Europejskiej na okres po roku dwa tysiące dwudziestym siódmym, bazą których zostanie program strategiczny Unii dwa tysiące dwudziesty czwarty do dwa tysiące dwudziestego dziewiątego. Na sześć stron zbierających treść tego dokumentu starającego się uchwycić całą złożoność wyzwań i potrzeb, przed którymi stoi Unia Europejska, wątek zdrowia pojawia się aż trzykrotnie. Właściwy program prezydencji zawiera natomiast siedem płaszczyzn, gdzie bezpieczeństwo zdrowotne jako jedna z nich wśród priorytetów wymienia zdrowie psychiczne dzieci i młodzieży, promocję zdrowia i profilaktyki chorób, cyfrową transformację opieki zdrowotnej oraz bezpieczeństwo lekowe. Co więcej, prezydencja Polski stanowi pierwszy pełny okres współdziałania Rady Unii Europejskiej z nowym składem Komisji Europejskiej, gdy po doświadczeniach globalnej pandemii COVID dziewiętnaście waga wysiłków wspólnoty na rzecz polityki zdrowotnej niewątpliwie wzrosła. Wobec powyższego chciałabym zapytać o wątki związane z działaniami Ministerstwa Zdrowia w czasie prezydencji. Jak przedstawiają się plany ministerstwa w zakresie wkładu merytorycznego Rady do spraw zatrudnienia, polityki społecznej, zdrowia i ochrony konsumentów w pracach nad nowymi wieloletnimi ramami finansowymi i czy spodziewany jest zauważalny wzrost środków na zdrowie w nowej perspektywie finansowej? Oraz jak minister zdrowia stojąca podczas prezydencji Polski na czele Rady Sektorowej widzi możliwość wprowadzania na agendę Rady priorytetów z zakresu bezpieczeństwa zdrowotnego? Czy istnieje i jeśli tak, jak przedstawia się harmonogram prac nad tymi priorytetami i czy zaplanowany jest już proces komunikacji o finale poszczególnych działań Rady, którą to komunikację ministerstwo zamierza realizować we własnym zakresie? Bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo. Pani minister. Już się zbliża.
Szanowny Panie Marszałku, Wysoka Izbo, Pani Posłanko, Panie Pośle, bardzo dziękuję za to pytanie i w ogóle dziękuję też za zainteresowanie priorytetami w ramach prezydencji Ministerstwa Zdrowia. Jak pani posłanka też dobrze wskazała, kwestia zdrowia w porównaniu z poprzednimi latami zyskuje na znaczeniu, mimo że państwa członkowskie mają wyłączne kompetencje w zakresie organizacji finansowania ochrony zdrowia, to jednak po, po pandemii COVID dziewiętnaście, ale też w kontekście też różnych innych wyzwań, ta współpraca w obszarze zdrowia jest coraz bardziej zauważalna i tym bardziej się cieszymy, że jako Ministerstwo Zdrowia możemy aktywnie się zaangażować w realizację naszych priorytetów. Tak jak też pani posłanka już wspomniała, cztery główne priorytety wpisujące się w ten filar bezpieczeństwa, głównego priorytetu polskiej prezydencji. Tu jest agenda cyfrowa, zdrowie psychiczne dzieci i młodzieży w kontekście nowych mediów cyfrowych, w kontekście mediów społecznościowych. Jest to nowy priorytet, który udało nam się też wprowadzić do agendy. Profilaktyka zdrowotna i promocja zdrowia. Tu pragniemy się skoncentrować na badaniu i ocenie skuteczności istniejących programów profilaktyki i, i, i polityk w zakresie ochrony zdrowia. I trzeci priorytet, równie ważny, trochę wynikający z agendy Unii Europejskiej, czyli przegląd, rewizja pakietu farmaceutycznego. Wpisujemy to w szerszy kontekst bezpieczeństwa zdrowotnego, więc te wszystkie tematy będziemy wpisywać i mamy zaplanowane w czasie naszej prezydencji jako szerokie podejście do bezpieczeństwa zdrowotnego. Dwie rady, rada nieformalna w marcu tego roku, rada formalna trzynastego czerwca w Brukseli. Mamy zaplanowane też bardzo dużo spotkań, najbliższe szesnastego stycznia w Warszawie dotyczące priorytetów i profilaktyki, ale też spotkania już od stycznia w Brukseli dotyczące szeroko pojętego bezpieczeństwa lekowego. Jeżeli chodzi o inne działania, to też chciałabym przypomnieć, że w czasie polskiej prezydencji w obszarze zdrowia będziemy przewodniczyć dwóm grupom roboczym. Jedna to jest grupa do spraw zdrowia publicznego, druga grupa do spraw leków i wyrobów medycznych. I tam mamy też już bardzo szczegółowo zaplanowaną agendę spotkań na każdy tydzień i, i te elementy naszych priorytetów będą też tam omawiane. Jeżeli chodzi o pytanie pani poseł na, dotyczące wieloletnich ram finansowych, ten priorytet wpisaliśmy, ten temat wpisaliśmy nie tylko do naszej agendy, tylko do osiemnastomiesięcznego programu TRIO i pracujemy to razem i z Danią, i z Cyprem na rzecz jakby podnoszenia rangi agendy zdrowia i też zwiększania budżetu na, na kolejną perspektywę na lata dwa tysiące dwudziesty ósmy do dwa tysiące trzydziestego czwartego. Więc mamy nadzieję, że wraz z rosnącym znaczeniem zdrowia i problematyki zdrowotnej również będziemy mogli też zaangażować się i przyczynić się do zwiększenia budżetu na rzecz zdrowia w ramach wieloletnich ram finansowych. I ostatnie pytanie, jeżeli chodzi o współpracę z nową Komisją Europejską, szczególnie z komisarzem do spraw zdrowia. Tu też warto podkreślić, że nasza prezydencja zaczęła się teraz, ale w Ministerstwie Zdrowia tak naprawdę rozpoczęła się już w styczniu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, bo jak Państwo wiecie, my obejmujemy prezydencję w bardzo specyficznym okresie. Mamy nowy Parlament Europejski, mamy też nową Komisję Europejską, nowego komisarza do spraw zdrowia. I jest to trudne, bo wiadomo, że wszelkie zmiany powodują pewne zawieszenie w, też w procesach decyzyjnych w ramach instytucji europejskiej, ale jednocześnie było to dużą szansą dla nas na wprowadzenie swoich tematów do agendy, nie tylko do agendy prezydencji polskiej, ale też do długofalowej agendy Unii Europejskiej. Dlatego my z Komisją Europejską, z poprzednią panią komisarz, ale też z dyrektor generalną Sandrą Galliną pracujemy już od stycznia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Dzięki temu, mogę powiedzieć, udało nam się wprowadzić do, nie tylko do agendy nowego komisarza do spraw zdrowia, ale też do agendy całej Komisji, do priorytetów przewodniczącej Komisji Europejskiej kwestie zdrowia psychicznego dzieci i młodzieży w kontekście nowych wyzwań cyfrowych. To trochę gwarantuje, że nawet po zakończeniu naszej prezydencji ten temat będzie musiał być kontynuowany zarówno przez instytucje europejskie, ale też przez kolejne prezydencje. Również mieliśmy już razem z panią minister Leszczyną spotkania z nowym komisarzem. To było w grudniu przy okazji formalnej rady, która odbyła się w Brukseli. Omawialiśmy też wszystkie nasze priorytety. Jest tutaj dużo, duża również zbieżność, jeżeli chodzi o agendę naszą na następne y, miesiące, ale też agendę komisarza i Komisji Europejskiej. Ja powiem może o jednym takim bardzo kluczowym elemencie. Jak Państwo wiecie, my zaproponowaliśmy trochę szersze podejście do bezpieczeństwa lekowego i skoncentrowaniu się na pacjencie i na jego potrzebach. Do tej pory te dyskusje koncentrowane były na czystych takich negocjacjach dotyczących pakietu farmaceutycznego. I dzięki też rozmowom z Komisją Europejską, ale też tutaj to jest też priorytet nowego komisarza, w ciągu pierwszych stu dni w Komisji Europejskiej nowego komisarza priorytetem będzie również przedstawienie tak zwanego aktu o lekach krytycznych. Z naszej perspektywy jest to bardzo kluczowy akt, bo on wzmacnia nie tylko bezpieczeństwo pacjenta polegające na dostępności do leków, ale również będzie wychodzić naprzeciw Lokalnym producentom, krajowym producentom leków. Planujemy założenia tego aktu na rzecz leków krytycznych przedstawić w czasie naszej prezydencji. Mam nadzieję, że uda nam się również wypracować mechanizm wsparcia rodzimej produkcji leków, tak żeby zapewnić bezpieczeństwo lekowe nie tylko dla całego sektora farmaceutycznego, ale przede wszystkim realne bezpieczeństwo lekowe dla pacjentów.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Pan poseł Marek Tomasz Hok. Pytanie dodatkowe. Bardzo proszę.
Panie Marszałku, Pani Minister, bardzo się cieszymy, że akurat bezpieczeństwo zdrowotne będzie jednym z głównych punktów naszej rezydencji w tych sześciu miesiącach. Chciałem zwrócić uwagę na profilaktykę i promocję zdrowia. Myślę, że są to zagadnienia, które powinny być podstawą i bazą do poprawy ochrony zdrowia nie tylko u nas w Polsce, ale w całej Europie. I te projekty, które mówiłyby o wspólnych akcjach dotyczących promowania badań profilaktycznych, promowania zdrowia, są bardzo istotne. Wiemy doskonale, że w, przynajmniej w naszym obszarze zgłaszalność na badania profilaktyczne jest bardzo na niskim poziomie i musimy zrobić wszystko, żeby to się poprawiło. W związku z tym pytanie, czy ta nasza sześciomiesięczna prezydencja i te wspólne projekty zabezpieczające profilaktykę, promocję zdrowia przyniosą efekt dla naszych pacjentów, czy zdołamy również my jako Polacy przekonać się do tego, aby promować zdrowy styl życia, żeby promować badania profilaktyczne, żeby udało nam się przekonać Polki i Polaków do tego, aby zgłaszali się na badania profilaktyczne i promować zdrowie. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Bardzo proszę. Pytania nie było, ale pani minister może coś miłego powiedzieć po prostu, tak.
No mogę dodać. Bardzo dziękuję też za jakby podkreślenie kwestii profilaktyki zdrowotnej, promocji zdrowia. Rzeczywiście zamierzamy się skoncentrować w czasie naszej prezydencji, tak jak wspomniałam, na skuteczności, ale też zamierzamy rozpocząć debatę na forum Unii Europejskiej o szerszym znaczeniu zdrowia w kontekście innych polityk sektorowych. Myślę, że wiemy o inicjatywach typu Europejska Unia dla Zdrowia, ale jednak trzeba sobie zadać pytanie, jakie rzeczywiście to zdrowie powinno mieć znaczenie też w kontekście całego życia, naszych zachowań, naszego dobrostanu. Więc myślę, że taką dyskusję zapoczątkujemy. Ten temat będzie też kontynuowany przez Danię i Cypr, bo jest to temat ważny. On jest też wpisany do agendy Komisji Europejskiej, więc na pewno będzie również zabezpieczony przez kolejne lata i kolejne prezydencje. To, co chciałam powiedzieć, bo to jest też ważne, o czym pan poseł powiedział, My często traktujemy prezydencję jako tylko ten element realizacji naszych interesów na forum Unii Europejskiej, wzmacniania polskiej pozycji na forum Unii Europejskiej, ale myślę, że to jest jakby no, niepowtarzalna okazja również, żeby wykorzystać, szczególnie w zakresie profilaktyki zdrowotnej, okres polskiej prezydencji do promocji zdrowia, do promocji dobrego, dobrej jakości życia również tu w kraju i dlatego też ściśle współpracujemy z różnymi środowiskami, z organizacjami pozarządowymi po to, żeby wykorzystać te sześć miesięcy, żeby promować zdrowie, profilaktykę również tu wśród polskich obywateli. Chciałam też skorzystać z tej okazji, podziękować Państwu i tutaj Państwu posłom i, i Sejmowi, ale też Senatowi, bo wiemy też, że Senat podjął uchwałę i ustanowił rok dwa tysiące dwudziesty piąty rokiem profilaktyki. Też wielokrotnie mamy przyjemność uczestniczyć, czy też obserwować w wielu wydarzeniach, które organizowane są w polskim Sejmie dotyczące profilaktyki, ochrony zdrowia. To jest bardzo cenne i, i jest to również dużym wsparciem dla Ministerstwa Zdrowia, więc serdecznie dziękuję w imieniu swoim własnym, pani minister Leszczyny, również kolegów i koleżanki, koleżanek w Ministerstwie Zdrowia i mam nadzieję, że też polska prezydencja będzie bardzo dobrą okazją do współpracy i z polskim Sejmem, z polskim Senatem. Więc jeszcze raz dziękuję i, i liczymy też na państwa wsparcie w czasie polskiej prezydencji.